Witam, ja jestem BlooE, tutaj jest jaszczurka, a tam jest rozległy świat Minecrafta. Otóż tak, ta seria będzie odbiegać od tamtych serii. Nie będzie to zagubiony poradnik, bo zagubiony poradnik będzie, <laughs> zagubiony notatnik będzie na multiplayer. Zaciekamy sobie tę jaszczurkę. Yy, ta seria będzie survival, to będzie survival. Będę grał na tym teksturpaku, będę sobie chodził, będę robił, budował. I o cóż tu chodzi? Otóż tak, postanowiłem otworzyć właśnie taką serię, gdyż Tymbark rzucił mi wyzwanie. Yy, Gdy wypiłem sobie Tymbark kaktus, te lagi to są takie mm, od tematu, tak jakby pomijając ten temat, to powiem wam, że te lagi, które są od czasu do czasu, wszystko przez Optifine'a, który po prostu tam sobie ustawiam odkąd, dokąd, ile sekund ma mi zapis-, co ile sekund ma mi zapisywać save'a. Ustawiłem sobie co trzy minuty i co trzy minuty będę miał właśnie takiego laga. No i otóż tak, kiedy otworzyłem Tymbarka, na dodatek potem go wypiłem, co jest jeszcze dziwne, zobaczyłem nakrętkę, a na spodzie tej nakrętki pisało: gdzie nas jeszcze nie było? I otóż gdzie mnie jeszcze nie było? No gdzie? Właśnie, czy ja mam normalny, normalny. Gdzie mnie jeszcze nie było? Ja byłem wszędzie. Byłem w Warszawie, byłem w Polsce, byłem w Ukrainie, byłem w Rumunii, byłem w Kazachstanie, byłem w Uzbekistanie, byłem w Rusi, na wyspie Stanleya, gdzieś tam jeszcze byłem, nie wiem gdzie byłem, byłem w domie C T S G, jeszcze mu tam szafę poprzewracałem do góry nogami, u J J Jokera ten, jadłem te frytki, jadłem i w ogóle fajnie było. I wszędzie byłem, ale tutaj jeszcze nie byłem, dlatego sobie przejdziemy i znajdziemy teren, gdzie mnie nie było. Zbierzemy sobie tutaj tą trzcinę, na tym teksturpaku bardzo ładnie wygląda. Myślę, że seria Wam się spodoba. I to tyle na temat serii. Ja robię cięcie, jak znajdę sobie ten właśnie terytorium pod moje, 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 moje sta-, siedz-, siedz-, siedzące stanowisko. E, I tam będziemy sobie już siedzieć, więc ze dwóch, ze dwóch. Tutaj powstanie nasz dom. I jeżeli macie jakieś wąty do tego, że sobie pozwoliłem zabrać troszeczkę itemków, to nie miejcie tych wątów, bo po prostu chcia-, zabrałem sobie tylko złoty miecz, kamienny kilof, żeby po prostu już nie zanudzać tymi początkami, rąbaniem drewna i tak dalej. Yy, odłożymy sobie tutaj trzcinę, bo ona jest bardzo potrzebna.
I ten, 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 tego jegomościa. Weźmiemy sobie troszeczkę bananów, żeby coś jeść. O, miam, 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 miam. Banan bardzo pożywny. Yy, nie dowiecie się, komu tego banana wziąłem, ale dobra. No to tak, rąbiemy drzewo. Kopiemy kobla. Robimy crafting table. Craftujemy kamienną siekierę. Rąbiemy drewno. Robimy sobie schron, gdyż zapada noc. A więc do dzieła. Tutejszy domek zrobię sobie z brzozy. Będzie to mały domek, taki w sam raz na pierwszą noc i będzie mi służyła, służył jako taka chatka, tak jakby nad y, jezioro, taka letniskowa. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi. Jeżeli macie chatki letniskowe, to pewnie wiecie. Jeżeli nie macie, no to przykro mi, ale nie wiecie. Ok, więc zaczynam budowę i witam się z wami <laughs> i będę kontynuował nagrywanie, gdy już tą chatkę skończę. Chatka skończona. Mission complete. Trzeba teraz zrobić tylko drzwi. Fucking shit! Na szczęście zaopatrzyłem się w złoty miecz, który może i nie jest bardzo wydajny, ale zabija tego pająka na parę hitów. Nie muszę się już męczyć z nim łapką. Odkładam itemy do skrzynki. Z tego, co zostawiłem, robię sobie kilof. Odkładam crafting guide i idziemy przeczekać tą noc do kopalni. Tutaj była nasza kopalnia. Teraz idziemy kopać, co zapewne nie jest zbyt ciekawe, dlatego ujmę to, co skopałem poza filmikiem. Chyba że natrafimy na coś naprawdę ciekawego, jak na przykład diamenty, cave'y i tak dalej. Znalazłem żelazo. Znalazłem gravel, co jest bardzo istnie ciekawe. Znowu żelazo. I natrafiliśmy na złoto. Dlatego tą kopalnię nazwę kopalnią diamentu. No i znalazłem złoto. I na tę, na tą cześć nazwę tą kopalnię kopalnią złota. Niestety diamentów nie ma, dnia też nie ma, ale cóż, wychodzę na powierzchnię. Jesteśmy na powierzchni. Widzę owcę. Idziemy ją zadźgać. Zabijamy owcę. Mamy wełnę. Jesteśmy happy. Znalazłem dynię. Zbieram ją za pomocą siekiery. O kurde, imprezka.
Muszę się bronić za pomocą siekiery. Nie jest to może najskuteczniejsze, ale przynajmniej coś. What the fuck? Musimy stąd spylać. Są nam, dla mnie za silni. Uwaga, jeszcze jeden shot i dead. Trzeba uciekać. Niestety zostałem zestrzelony. Zaraz tutaj wrócę i będziemy dalej nagrywać. Jestem już z powrotem. Wyłączam game moda i przygotowuję się do lądowania. Lądowanie przebiegło pomyślnie. Zbieram itemy. Podejmuję zemstę. Biorę sobie redstone pistol i nakurzam do moich wrogów. Niestety jednak nie mam amunicji, więc nic nie zdziała. A więc kraftuję sobie typowy kamienny miecz. Niestety nie ma kamienia, więc muszę teraz się pobawić drewnianą zabawką. Zaprzysiągłem zemstę, więc zemszczę się na tych potworkach. Zabiłem potworka i jestem happy. Teraz potrzebuję jeszcze odzyskać mój kamień, który nie wiem niestety gdzie jest. Zabieram to, co jeszcze widzę. Widzę, widzę, widzę. Zabrałem cosik, nie wiadomo co. Idziemy teraz po wełnę. Wełna będzie kluczowym zwycięstwem nad mobami. Zabijamy owieczki. Starczy nam nawet na trzy łóżka. Zostawiam resztę, żebyśmy mogli je potem hodować. Wracamy do domku. Robimy łóżko i świętujemy wygraną walkę nad mobami. Jednak żeby było ładnie i od razu, nie będę przedłużał budowy mm, tak zwanego, tak zwanej podłogi, tylko od razu dam sobie tutaj y, łóżko. Resztę wybuduję poza odcinkiem. Ten odcinek już skończę. Gdy już rozwinę swój domek, potem mm, zobaczę, co będę robił, powiem Wam i następny odcinek wyjdzie gdzieś tak za pięć dni bodajże, kiedy już sobie to wszystko rozwinę. Nie będę już używał game moda, game mode był tylko na początku i do tego, żebyśmy wrócili, żeby seria już jakoś trwała. Mam nadzieję, że Was to nie zniechęci do oglądania serii, cheater i tak dalej. No i mam już pierwszy powód, żeby zbudować sobie dach, a raczej drugi, gdyż pierwszym powodem były pająki. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.